Funkcjonariusze placówki Karpackiego Oddziału Straży Granicznej w Tarnowie, pełniący służbę graniczną na drodze krajowej numer cztery w pobliżu miejscowości Wojnicz, zatrzymali nad ranem w piątek samochód bus wypełniony aż po dach pudłami z plastikowymi pojemnikami zawierającymi alkohol. Nielegalny alkohol przewoziło dwóch mężczyzn.
Uwagę naszych funkcjonariuszy zwrócił fakt, że samochód był bardzo przeciążony. Okazało się, że było tego nielegalnego alkoholu ponad dwie tony. Sprawcy to są dwaj mieszkańcy okolic Tarnowa, są w tej chwili przesłuchiwani i chcemy się od nich dowiedzieć, gdzie ten alkohol był pozyskany, z jakich źródeł, dokąd miał być przewieziony, gdzie miał być rozprowadzany, gdzie miał być butelkowany i sprzedawany detalicznie.
Jeden z zatrzymanych upiera się, że wolno mu zakupić i przewozić alkohol techniczny, ale nie potrafi wskazać celu technicznego wykorzystania tak wielkiej ilości spirytusu. A wiadomo przecież, że był on transportowany w celu nielegalnego rozlewania go do butelek i do nielegalnej sprzedaży detalicznej. Po raz kolejny przestrzegamy przed kupowaniem alkoholu z nieznanego źródła, bo najczęściej taki alkohol pochodzi z nielegalnych wytwórni i rozlewni, w których przerób alkoholu odbywa się w skandalicznych warunkach, a często jest to alkohol skażony lub doprawiany różnego rodzaju barwnikami chemicznymi, którymi barwi się alkohol na dowolne kolory. Tylko w tym roku funkcjonariusze Karpackiego Oddziału Straży Granicznej zatrzymali już kilkanaście tysięcy litrów nielegalnego alkoholu i prawie dwa i pół miliona sztuk papierosów z przemytu, co zapobiegło uszczupleniom Skarbu Państwa w wysokości ponad półtora miliona złotych.